Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj mam ogromną przyjemność zaprosić Was na recenzję. Co prawda recenzje na moim kanale nie pojawiają się zbyt często, ale faktycznie co jakiś czas znajduję produkty, które chcę Wam albo polecić, albo które chcę Wam odradzić. I dzisiaj skupimy się na produkcie marki Panasonic, jest to depilator model ES-EL8C. Jest to najnowszy depilator z tej marki i stwierdziłam, że właśnie recenzja depilatora teraz w okresie letnim, gdzie rozpoczął się sezon na piękne, gładkie nogi, będzie strzałem w dziesiątkę. Być może Wy również poszukujecie jakiegoś sprzętu do depilacji swoich nóg. Wiadomo, golenie się maszynką jest dosyć uciążliwe. Sama oczywiście coś o tym wiem, dlatego też właśnie poszukiwałam sprzętu, który właśnie ułatwi mi proces golenia moich nóg, ponieważ teraz cały czas tak naprawdę chodzimy w krótkich sukienkach, w shortach, no i oczywiście każda z nas chce, aby nasze nogi były pięknie wyeksponowane, żeby były gładkie, no i właśnie, żeby pięknie się prezentowały. I może na początku jeszcze zaznaczę Wam i wytłumaczę Wam, dlaczego ja właśnie zdecydowałam się na depilator. Pierwszym powodem był fakt, że dla mnie golenie się zwykłą maszynką jest na maksa uciążliwe. Tak naprawdę, żebym miała piękne, gładkie nogi, musiałabym golić je co 3 dni, a to jest naprawdę uciążliwy proces i myślę, że każda kobieta absolutnie w tym aspekcie mnie rozumie. A po drugie, u mnie depilacja laserowa absolutnie nie wchodzi w grę. Ja naprawdę już niejednokrotnie podchodziłam właśnie do tego tematu, zapisywałam się już na zabiegi do właśnie salonów kosmetycznych. Za każdym razem mówiono mi, że ten zabieg w moim przypadku nie ma absolutnie sensu, gdyż ja mam za jasne włoski, no i po prostu sprzęt sobie nie da z nimi rady, to będą wyrzucone pieniądze w błoto, a efekt nie będzie dla mnie satysfakcjonujący. No i po prostu stwierdziłam, że faktycznie depilator w moim przypadku będzie najlepszym rozwiązaniem, więc jeżeli właśnie macie taki problem jak ja, że ani nie chce Wam się golić nóg za pomocą klasycznej maszynki, ani właśnie nie możecie sobie pozwolić na depilację laserową, to właśnie przychodzę do Was z recenzją tego produktu. Może zacznę od samego designu, gdyż jak wiecie, jestem estetką i bardzo zwracam uwagę właśnie na wygląd wszystkiego tak naprawdę. Sam wygląd jest naprawdę przepiękny. Tutaj właśnie mamy połączenie koloru białego wraz z takim srebrnym, morskim odcieniem. Bardzo mi się to podoba, gdyż wygląda na maksa wakacyjnie. No ale jeżeli chodzi o właśnie ten konkretny depilator, dlaczego on mnie do siebie przekonał? Przede wszystkim ze względu na podwójny dysk. Tak jak widzicie, tutaj mamy dysk numer 1 oraz zaraz nad nim dysk numer 2. I ich funkcjonalność polega na tym, że jeżeli dysk numer 1 nie złapie naszych włosków, to zrobi właśnie to ten drugi dysk. I faktycznie tak to działa. Ja też do końca nie byłam przekonana do tego, aby właśnie używać depilatora, ponieważ bałam się, że będę musiała kilkukrotnie w tym samym miejscu przejeżdżać po mojej nodze, sprawiać sobie, wiecie, dodatkowy ból i po prostu bałam się, że to mi się absolutnie nie sprawdzi, ale tutaj faktycznie po jednym przeciągnięciu pełnym po naszej nodze nie musicie się martwić, że włoski Wam zostaną, co dla mnie jest ogromnym superlatywem.
No i też właśnie jeżeli chodzi o samą głowicę, tak jak widzicie, ona jest bardzo ruchoma, przesuwa się o 90 stopni, dzięki czemu też nie mam absolutnie problemu z depilacją na przykład kostek, czy też na przykład kolan, gdzie troszeczkę ciężej jest nam właśnie te strefy wydepilować niż jak na przykład nasze łydki, więc tutaj właśnie pod tym względem oczywiście również na plus. I jeżeli chodzi o też głowicę, tutaj mamy 60 penset, które wyrywają nam nasze włoski, a dodatkowo sama głowica jest 30% szersza od starszych modeli depilatorów marki Panasonic. Faktycznie tutaj możecie to zauważyć, że ona jest troszeczkę szersza, dzięki czemu właśnie większa powierzchnia naszych nóg jest wydepilowana. Żeby ułatwić sobie depilację, tutaj właśnie w tym depilatorze mamy również lampkę LED, która podświetla nam nasze włoski. I nawet możemy zauważyć takie naprawdę malutkie, delikatne włoski, które nie są zauważalne gołym okiem albo które są dopiero zauważalne po wyjściu z domu, kiedy pada na nas słońce. To czasami są właśnie takie jaśniutkie włoski, które właśnie odbijają się w promieniach słońca, a których po prostu nie chcemy. Ogromnym superlatywem też tego depilatora jest fakt, że on depiluje włoski nawet półmilimetrowe. Z takich jeszcze rzeczy technicznych to tutaj właśnie w komplecie mamy również ładowarkę, która w ciągu godziny w pełni naładuje nasz depilator i on właśnie będzie mógł przez pół godziny ze spokojem nasze nogi depilować. Na wstępie jeszcze zapomniałam wspomnieć, że ja ten depilator testuję już od ponad miesiąca i jeszcze ani razu go nie ładowałam. Tak więc właśnie o takiej długości żywotności tego sprzętu zapewnia nas producent, a ja po prostu mówię Wam, jak to prezentuje się w moim przypadku, no bo już sporo właśnie testowałam tego depilatora, więc myślę, że naprawdę mogę w tej kwestii się wypowiedzieć. Depilator ten jest również bardzo prosty w obsłudze, wystarczy oczywiście nacisnąć przycisk i możemy wybierać spośród trzech mocy depilacji. Mamy moc najłagodniejszą, średnią oraz intensywną i ja przez cały okres testowania, szczerze mówiąc, używałam tej najłagodniejszej, najdelikatniejszej, no i moje włoski faktycznie były ładnie wyrwane, więc to jest dla mnie ogromnym superlatywem. No i też jeżeli chodzi o właśnie samo użytkowanie, o sam ból, czy ten depilator <laughs> robi nam krzywdę. Słuchajcie, ja będę z Wami szczera i ja zawsze depilatora używam po prostu pod prysznicem. W momencie, kiedy biorę prysznic, myję swoje włosy, myję swoje ciało, to dodatkowo właśnie używam depilatora. Tak jak mówiłam na początku, on jest wodoodporny, więc tutaj absolutnie nie musicie się martwić o to, że on Wam się w trakcie użytkowania, w trakcie eksploatacji zepsuje. Tutaj o tym nawet nie ma mowy. Ale jeżeli chodzi właśnie o sam ból, to ja używam go pod prysznicem, dlatego że właśnie wtedy nie czuję tego wyrywania włosków. Natomiast jednokrotnie faktycznie musiałam po prostu, aby być z Wami szczera i aby po prostu móc ten produkt dobrze zrecenzować, zrobiłam sobie depilację na sucho i przyznam szczerze, że spodziewałam się i tak mocniejszego bólu, ale zdecydowanie właśnie depilowanie nóg za pomocą tego depilatora jest bardziej komfortowe i tutaj absolutnie nie musicie się martwić, że przy depilacji na sucho będziecie po prostu, wiecie, całe w bólu, całe w cierpieniu, bo tak zdecydowanie nie będzie. No i też właśnie w zestawie mamy wiele ciekawych końcówek i końcówka, która sprawdziła mi się najlepiej, to soniczna szczoteczka peelingująca. To jest po prostu, słuchajcie, strzał w dziesiątkę. Właśnie, aby jeszcze te nogi były gładsze, aby prezentowały się jeszcze lepiej, proponuję Wam właśnie tej szczoteczki używać. Ona właśnie jest w zestawie, tutaj za niej dodatkowo płacić nie musicie. I ja na początku właśnie robię sobie tak, że przed jeszcze użyciem peelingu używam tej szczoteczki, cały właśnie martwy naskórek zostaje z moich nóg ściągnięty i właśnie następnie wykonuję peeling, aby jeszcze dodatkowo te nogi wygładzić. I przysięgam Wam, ja tak gładkich nóg, tak pięknych nóg jeszcze nigdy nie miałam. I jeszcze chciałam tylko nadmienić, że ta szczoteczka również ma powodować, że nie będą Wam się wrastały włoski. Ja wiem, że wiele kobiet ma z tym ogromny problem. Ja na szczęście takiego problemu nie mam, ale wiem, że właśnie wiele kobiet z takowym problemem się boryka, więc chcę Wam właśnie też opowiedzieć o tym aspekcie. No w moim przypadku ona właśnie idealnie sprawdza się do wygładzenia moich nóg, ładnie peelinguje oraz ładnie pielęgnuje naszą skórę, co jest dla mnie naprawdę bardzo ważne. Ale w zestawie też są oczywiście jeszcze inne końcówki. Między innymi znajdziemy również głowicę depilującą, grzebień do bikini, delikatną nakładkę, nakładkę do obszarów wrażliwych. Mamy również oczywiście właśnie tą szczoteczkę peelingującą, o której mówiłam. Dodatkowo jest głowica goląca, wysuwany trymer, pokrowiec oraz pędzelek do czyszczenia, co właśnie też jest bardzo ważne, aby właśnie co jakiś czas przy regularnym stosowaniu tego produktu, aby właśnie sobie delikatnie tym pędzelkiem przeczyścić tą głowicę, żeby faktycznie tutaj ten sprzęt na długo nam służył, no i oczywiście, żeby tutaj zachować takie higieniczne stosowanie tego sprzętu. Reasumując, czy ten depilator jest godny uwagi, czy jest godny wydania tych kilkuset złotych? Uważam, że jak najbardziej jest, ponieważ ja przyznam szczerze, że zawsze byłam dosyć sceptycznie nastawiona do depilatorów, jakoś nie do końca mogłam im zaufać, ale właśnie ten model od Panasonic sprawdził mi się fantastycznie. Moje nogi nigdy nie wyglądały tak pięknie, są pięknie właśnie wygładzone i wyglądają bosko. Tak więc naprawdę mogę się cieszyć pięknymi nogami przez dłuższy okres czasu niż dotychczas. No i właśnie teraz w okresie letnim mogę eksponować je w pięknych sukienkach, shortach. No i jestem po prostu gotowa w każdej chwili i momencie do wyjścia. Tak więc to tyle, kochane, w kwestii tego depilatora. Koniecznie dajcie znać na dole w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie odnośnie tego typu sprzętu. Oczywiście zostawię Wam do niego namiary na dole, tak abyście mogły sobie poczytać na jego temat więcej, a jeżeli będziecie nim zainteresowane, to śmiało możecie go kupić. Ja serdecznie polecam. To jest inwestycja, która posłuży Wam na wiele, wiele lat. No a wiadomo, w każde lato, w każdą wiosnę gładkie nogi muszą być. To tyle, kochane, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco z każdym nowym filmikiem. Dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!